Nie, nagry... Nie mam potworów, nie masz. To ja się muszę odwrócić nogami naprzód. Daj mi chwileczkę.
Mhm.
Dobra. Kalosz idzie. Hmm? Spróbujemy. Jak nie przejdę, to będzie przypał.
No. No dobra, tu masz nogi. Jedną masz, już drugą pchaj nogę.
No.
Dupę przepchaj. O, już masz więcej luzu przy dupie. Nie, no dupę już masz luz, tylko nie wiem co z twoją resztą ciała, bo nie widzę akurat tam.
Co mam? Moja reszta ciała jest luźna.
Dobra, stój, stój, bo ja się muszę wysunąć stąd, żeby ci miejsce zrobić. Tu nie ma miejsca przeze mnie. No, wychodź. Już jestem.
Tam było miejsce nawet na Błażeja.
Cześć, tutaj Kawiak Jones i witajcie w drugim odcinku serii o najdłuższej jaskini kredowej w Izraelu. W tym odcinku przy okazji wizyty w tunelu wodnym opowiem o spektakularnych rzymskich akweduktach, których część stoi do dzisiaj i pokazuje, w jaki sposób myślano o wodociągach prawie dwa tysiące lat temu. Ze względu na ciasnotę tego miejsca w poprzedniej części podzieliliśmy się na dwie grupy. Jedna dostała mapę i sama udała się na pełną dzwonów jaskiniowych północną część systemu, a druga grupa wraz ze mną wcisnęła się do jego ciasnej południowej części, w której to początek miało źródło, które wydrążyło tą jaskinię oraz zasilało pobliskie miasta.
Proponowałbym chwilę odpocząć przed wejściem świetle. Co wy na to?
Czego sporo?
Starajcie się nie...
Pająków?
No, tu zobacz, tu chodzi po kamieniu, tu chodzi.
No.
To żywe.
Takie małe, ale...
I tu jest. Chyba ich nie zauważył.
O.
Weź.
W każdym razie przez ten mały otwór w końcu doszliśmy do celu naszej podróży, czyli do miejsca, które jest tutaj na mapie.
To usiądź pająkach to się
Zresztą zrobię strzałkę, nie mamy palca, żeby pokazać.
Ale jeszcze tak.
Strzałka.
Także cel zrealizowany na dzisiejsze pół dnia. Jeszcze trzeba...
Wrócić.
Uczcimy, uczcimy to minutą ciszy. Lights off.
Jeszcze trzeba będzie wrócić, później będzie przerwa na kawę i później lecimy na północ. Znaczy, co jest jeszcze warte zauważenia, to to, że poziom wody kiedyś dochodził dotąd, bo tutaj właśnie fajnie widać te, te poziomy wody. Tutaj też tak samo, ta sama linia jest kontynuowana, kiedyś ta woda, podejrzewam, tutaj długi czas stała, dlatego została taka plama, jaka została. Bo jeżeli ta woda płynęłaby bardzo raptownie, to po prostu wymyłaby tutaj wszystko, co jest.
Mimo że podziemne źródło, które stworzyło tą jaskinię, wyschło już dawno temu, to od czasu do czasu w jej wnętrzu pojawia się woda. Ostatni raz miało to miejsce w pierwszej połowie lat osiemdziesiątych i tak naprawdę nie do końca wiadomo skąd i dlaczego, gdyż opady w tym okresie były raczej mizerne i wszystko wskazuje na to, że hydrologiczny proces krasowy związany z powstawaniem tej jaskini jeszcze się nie zakończył.
Ech.
Tak, znaczy
Tylko nie dotykaj tego.
Co, ciasno?
Nie. Tylko bokiem się dziwnie chodzi.
Już tylko uważaj na jajka, proszę cię.
Staram się.
A tu można górą i dołem iść?
Dołem jest chyba zamknięte przejście.
Właśnie myślałam o dole.
Zaraz zobaczę z tej strony.
Zobacz z tej strony. Chcę zobaczyć, jak Błażej przez to przechodzi.
Tota- totalnie jest głaz na środku.
O.
Znaczy, nie wiem, tam ciężko mi teraz tę głowę wsadzić w tej pozycji.
Znaczy, no tutaj to będziesz musiał tak jajka ponad skałą.
Idź, idź, Julitka.
My tu na wyścigi robimy czy coś?
Chcę, chcę nagrać, jak on przechodzi. Łatwo.
Bo Błażej jest wyższy od kawiaka, ma wyżej jajka. Dlatego mu się nie zaklinowały na skale.
A to Kawiak o tym mówił?
Nie wiem.
To co teraz widzicie, to bardzo rzadki, bardzo rzadki okaz filmu Kawiaka, w którym Kawiaka widać tak naprawdę od przodu. Także nacieszcie się, w końcu widać coś innego niż mój tyłek. Zresztą to samo tyczy się też innych.
Przodem, w końcu przodem.
I o tyle, o ile jasne jest, że to, co wystaje tutaj na górze w różnych miejscach, tu może akurat tak fajnie nie widać, przynajmniej dla mnie tak, o tutaj, to to są po prostu korzenie drzew czy jakichś krzewów, które są nad nami. O tyle to, co jest tutaj na dole, to dla mnie już nie jest jasne, czy to jest na przykład korzeń, czy to jest jakiś grzyb, czy to jest jakaś pleśń, czy co to jest. Także jak ktoś ma jakieś pojęcie, pomysł, propozycję, to śmiało można mnie poinformować, co to może być waszym zdaniem, bo ja na przykład nie wiem. Tutaj właśnie też fajnie widać, jak ten tunel wyglądał kiedyś. To jest jego oryginalna szerokość, czyli szerokość tylko tyle, żeby przeszedł człowiek. Natomiast to, co jest tutaj na dole, to jest właśnie to, co to zostało wypłukane przez tą wodę, czyli ta cała przestrzeń tutaj, to to wszystko po prostu wymyła woda. Te ściany kiedyś wyglądały oczywiście zupełnie inaczej. No i czym to będzie skutkowało, to tym, że jak ta woda by płynęła tędy dalej, to prędzej czy później, tak jak w jaskini solnej, obwalają się kawały, tak i to też kiedyś w pewnym momencie walnie, bo na górze też nie jest przysklepione, bo na górze jest ta warstwa, gdzie się te różnice, gdzie się te różne warstwy stykają, więc to też nie jest przyklejone tutaj, tylko po prostu podczepione pod to. I może się obwalić dokładnie tak jak ta część tutaj. Idąc w drugą stronę zupełnie skręciliśmy w lewo, nie zastanawiając się, gdzie idziemy, i zapomnieliśmy, że my tak naprawdę wyszliśmy stąd. I to wyjście z tej strony jest tak małe, że je po prostu przegapiliśmy. Co, co też się, co też się może zdarzyć w takich miejscach, ale bardzo szybko się zorientowaliśmy. Natomiast teraz robimy sobie przerwę, cofniemy się trochę do przy...
Chodźcie, wrócimy tam, bo tam powietrze.
Tak, do miejsca, w którym jest trochę więcej powietrza, bo tu jest strasznie duszno.
Dokładnie.
I prawdopodobnie zrobimy sobie medytację przy zgaszonych światłach. To było to miejsce, gdzie jest ten...
Nie, zostaw, zostaw już ten.
To było to miejsce, gdzie jest ten przewiew. Jak w drugą stronę szliśmy, miałem wrażenie, że to jest strasznie duży przewiew, że niemalże wieje. A teraz mam wrażenie, że to powietrze tu stoi.
Kurwa. Boże. Po co ja żech tam właziła?
Żeby sprawdzić raport. Co tam się dzieje.
Zasypane.
Normalnie se- sesja filmowa.
No właśnie, ja nie wiem po co.
Bo można.
Teraz ty?
Nie, idź, idź, idź. Iść. No i nie była lampa włączona, niech mnie szlag.
Przechodzimy, kochani, tylko i wyłącznie. Kochani, w dół. I jest jakaś fajna komora, bo będzie fajne echo słychać.
O, już słychać?
Tak.
No.
O, ja też słyszę.
Wejście do każdego takiego dzwona, do, do, do każdej takiej przestrzeni to jest absolutny efekt wow. Po prostu wychodzisz z jakiejś, jakiejś wąskiej dziury i nagle otwiera się ta przestrzeń, czasami otwarta u góry, czasami nie, w ogóle ptaki tam latają, zwisają jakieś korzenie.
Tam jest wyjście. Tam jest wyjście, to białe.
Aha. A tam jest gdzieś lewo.
Spójrzcie tylko na to.
No, to się okazało, nie da się gdzieś pogubić. No, nie było jakieś to strasznie trudne przejście, bardziej techniczne niż jakieś e, niemożliwe do przejścia. No ale to było ciekawe rozwiązanie, że mogliśmy sami, a nie z kimś, kto nad nami czuwał.
Nie, do tej pory się zgadzały strony.
Ale tutaj ta komora mi nie pasuje w ogóle.
Ale popatrz, dobrze, bo ta komora jest owalna, nie jest taka jakaś jajowa z dwoma tymi, nie? Więc na końcu owalnego, na końcu owalnego jest korytarz w dwie strony i to jest ten korytarz, on idzie w tą i w tą.
No jest, bo tu jest mniejsze, tu jest większe, no.
I teraz tak, tu pójdziemy do tego T i U i prawdopodobnie powinniśmy wrócić do X, moim zdaniem będzie z obu stron zawał.
Dobra, koniec tej drzemki. Idziemy dalej. Drzemki. No zobacz, Marcin to on tutaj już jest. Jemu już się śnią, to, śnią tony mięsa, które stoją przed nim na stole, które może zjeść sam. <laughs> To mięso polane czekoladą, zagryzane śledziami, kurde, i to wszystko w jakiejś, kurde, nie wiem.
Widzisz tę stróżkę śliny, która cieknie z brody?
Widzę, nie?
Odkąd ekipa dowiedziała się, że lubię łączyć różne smaki, to nie dają mi spokoju. Co złego jest w łączeniu jakiejś potrawy ze śledziem, albo z czekoladą, albo ze śledziem i, i czekoladą? Na przykład weźmy takiego śledzia w karmelu z bakaliami, no pyszne.
Bardzo trudno jednoznacznie określić, do czego służyły tutaj wszystkie wykopy i fragmenty jaskini. Nie dość, że cały obiekt użytkowany był przez ponad tysiąc lat przez kilka totalnie różnych od siebie kultur, to jeszcze poziom wody zmieniał się na przestrzeni lat, co doskonale widać w tym miejscu. Żeby jeszcze lepiej to wyjaśnić, dodam, że tunele, w których my teraz się znajdujemy, zostały wykute prawie tysiąc lat wcześniej niż ogromne cysterny, w których znajduje się reszta grupy. Powstały one dopiero w czasach arabskich i już wtedy otaczający je system wodny był bardzo stary. Na podstawie licznych znalezisk archeologicznych wiemy, że cysterny były używane przez kolejnych kilkaset lat, aż do czasów krucjat, po których system opuszczono po raz ostatni i tak stoi aż do dzisiaj.
No i to jest ten moment, kiedy ja mogę nad nim siedzieć i on ma w to wy wywalone.
Idziesz?
No jak trzeba.
No to też jest właśnie miejsce, w którym fajnie widać, jak woda wypłukała to wszystko, co tu się na dole znajdowało. Marcin, ręka do góry, żeby było widać, gdzie teraz jesteś. Wystaw rękę tu. O. Dobra, będzie, będę robił zooma.
Mało kto zastanawia się, w jaki sposób starożytne miasta zaopatrowano w wodę pitną i żywność, mimo że właśnie te zapasy warunkowały przetrwanie miasta i jego mieszkańców. W tym miejscu wykorzystano podziemne źródło, z którego zasilano leżące dosłownie kilkaset metrów dalej miasto. Ale co w przypadku, kiedy źródła znajdowały się dalej? Posłużę się tutaj przykładem jednego miasta, aczkolwiek gęsta sieć akweduktów oplatała wtedy całą prowincję. Jak widać na tej mapie, Beit Guvrin, w okolicy którego właśnie przebywamy, również należało do tej sieci. Tak samo jak założona przez Heroda króla Judei Cezarea, która miała być głównym miastem portowym w regionie. To duże jak na tamte czasy miasto miało jeden problem. W pobliżu nie znajdowały się naturalne źródła słodkiej wody, a zadaniem starożytnych budowniczych było doprowadzenie jej do miasta. Aby zrealizować to zadanie, dosłownie wstrzymano rzeki i przekopano góry. I to wszystko za pomocą ręcznych narzędzi dwa tysiące lat temu.
Zamotaliśmy się kompletnie z mapą i jedziemy zobaczyć, co nam z tego wyjdzie.
Znaczy tu już jest nisko, ja nie wiem, czy mi się chce czołgać tak bardzo.
Nic tam nie ma?
Nie widzę właśnie.
Przeczołgać się?
Jak masz ochotę.
No.
Bo jest nisko dosyć i będzie szeroko, ale nisko.
Dobra, to czekaj. Już tam idę.
Trzymaj. Przejdziesz nade mną? Dawaj kamerę.
Kurde. No tak. O ja!
Znowu Anka idzie pierwsza na zwiady.
Nie ma... Podłoże jest strasznie nierówne. I wszędzie kupa.
Widzę kupę.
Widzę podeszwy.
Wiesz co, tam chyba nic nie ma.
No bo tak mi się właśnie dziwnie wydaje, że tam jest zawał. A podsuniesz się jeszcze, z, nie wiem, z metr, dwa.
Tak, chyba tak.
Bo w sumie widzę, że ci...
Ej, to może być wyjście to, które ja widziałam.
Tak, to ja tak się, to mi z tej mapy tak wynika, że to jest to wyjście, które jest zasypane od tamtej małej komory, w której byłaś.
No ja bym powiedziała, że tak.
A widzisz zawał? Widzisz koniec drogi, czy widzisz tunel dalej?
Wiesz co, widzę yy, taki mały przesmyk i za nim widzę skałę.
No. Aha.
Chyba.
Co, czyli co, nie wczołgujesz się dalej? Wycofujesz się?
Mogę... Mogę się wczołgać, ale nie wiem, czy to ma sens, jeżeli wiemy z mapy, że tam jest ślepo.
Jak chcesz. No i wiesz, tam Błażej poddaje wątpliwość jakby jakość odwzorowania na tej mapie, więc nie wiemy na sto
Dobra.
Nie poddaję, tylko stwierdzam.
procent.
Po prostu mi się totalnie nie zgadzają ułożenia pomieszczeń w stosunku do kierunków, jakich idziemy.
Ach.
Jak chcecie, to mogę się czołgać.
Zbliżają się do nas nogi.
Nogi. A cóż to za nogi?
Nowatorski sposób czołgania się tyłem.
Co? Co mnie tam obgadujesz?
<laughs> Nic. Mówię, że nowatorski sposób czołgania się tyłem. Widzę, że próbujesz się przekręcić na bok. <laughs>
Ja wiesz co? W drugą stronę było trochę łatwiej.
No.
Ale tam już jest taka, taka mała dziura, przez którą już nawet kask się nie, nie zmieści.
Nie, to no trudno.
Jak Marcin tam wejdzie, to będę zła.
I Błażej z tej strony.
Dobra.
Też się cofam nogami.
Również, również tyłem.
Jestem rakiem. Nieborakiem.
To w rzeczywistości jest bardziej męczące niż na jakie wygląda.
W czasach rzymskich nie istniały pompy wodne, więc cały przepływ musiał odbywać się za pomocą grawitacji. W tej jaskini pod jej dnem przebijano specjalne kanały, które miały ten przepływ umożliwić. W Cezarei najbliższy zbiornik wodny znajdował się dwa metry poniżej poziomu miasta, ale budowniczy szybko znaleźli na to sposób. Zbudowali dwie tamy o długości dziewięciuset i dwustu metrów, z których obie wraz ze śluzami zachowały się do dzisiaj. Podniosły one poziom wody na tyle, że można było przystąpić do budowy pięciokilometrowej długości kamiennego akweduktu, który do dziś ciągnie się wzdłuż linii brzegowej. W ramach ciekawostki dodam jeszcze, że przy tamach, gdzie spadek wody był największy, instalowano młyny, które wytwarzały hurtowe ilości mąki niezbędnej do przetrwania miast.
Cieszę się, że pozwoliłeś mi przejść pierwszej ten bardzo wymagający odcinek, bo wtedy musiałam walczyć z, z własnymi strachami. Nie było nikogo przede mną, więc nikt nie mógł krzyknąć skorpion albo wąż. I musiałam wszystko o, oglądać sama, równocześnie mając tyle miejsca, żeby lekko tylko poruszyć głową. Już nie mówiąc o reszcie ciała. A Marcin wszedł brzuchem, czy...
Brzuchem szedł, no.
Czyli brzuch, brzuchem po ziemi?
Daj to zrobię, co?
To jest pytanie ma... Na brzuchu.
Uh. O.
Tak jak już mówiłem, jak ktoś chodzi po jaskiniach, to mógłby spokojnie, bez problemu sprzedawać audio, które tworzy w tym, nagrywać swoje dźwięki, sprzedawać jako jakiś podkład do pornoli czy coś, bo to nasze stękanie to jest po prostu... Jakby było samo audio bez wideo, to byłoby bardzo jednoznaczne.
A! John! John!
Ej!
Kolejne narodziny?
Które to już?
I wiodę na plecach. Będzie dużo łatwiej. Tylko teraz torby. Polecam na plecach.
Mówisz?
Tak. Znaczy ja mam strasznie twarde nakolanniki na łokietniki, ja się nie mogłam pozginać w nich. A na plecach łatwizna.
Aha, no to ja chyba też. Tylko jakby ktoś zabrał ode mnie kamerę.
No zaraz wezmę, czekaj, tylko się wysunę.
Drogę na mapie pogubiliśmy kompletnie.
Nie, nie pogubiliśmy. Coś tam wiemy.
Ale chyba znaleźliśmy to, co mieliśmy znaleźć.
Przemek, ja tu chcę foty.
Daj mi aparat.
No mam, przecież wyciągnęłam.
Patrzcie na to. I tu jest w ogóle światło dzienne.
Coś zrobił.
Nieopodal tamy znajdował się drugi, starszy akwedukt, który transportował wodę z oddalonego o piętnaście kilometrów źródła i w celu doprowadzenia jej do miasta wykuto pięciusetmetrowej długości tunel, który następnie zabezpieczono wodoodpornym tynkiem. Budowniczy pomyśleli o wszystkim, nawet o studzienkach co kilkanaście metrów do inspekcji i wyrównania ciśnień. W tym wodociągu woda płynęła zarówno akweduktami, jak i ceramicznymi rurami, których pozostałości ciągle są odkrywane przez archeologów. Warto jeszcze dodać, że wszystkie akwedukty musiały być przykryte, żeby zabezpieczyć płynącą nimi wodę przed kurzem, słońcem i co najważniejsze, przed kradzieżą.
Idziemy, idziemy i co chwilę sobie myślę, że zaraz za rogiem będzie czekał na mnie mój selfie stick. Nie wiecie co? Nie czeka. Idę, idę i ciągle go jeszcze nie ma.
Mimo że system wodociągów Cezarei należy do najlepiej zbadanych w całym regionie, to do dziś nie wiemy na przykład, w jaki sposób woda wpływała do miasta, ani jak działała sama dystrybucja wody w Cezarei. Wiemy tylko, że działała i dostarczała około stu pięćdziesięciu litrów wody dziennie na mieszkańca, co jest wynikiem porównywalnym z dzisiejszymi nowoczesnymi miastami. Tak samo nie wiemy, w jaki sposób działał system, w którym się teraz znajdujemy. Wiemy natomiast, że funkcjonował przez kilkaset lat, napędzony wyłącznie przez grawitację i zmyślne rozwiązania techniczne jego budowniczych, z których z pewnością wiele do dzisiaj pozostaje nieznanych.
Hej, teraz to jestem prawie święcie przekonany, że tutaj leży mój selfie stick i go tu nie ma, więc jedyną opcją jest taką to, że Kugel, który wyszedł wcześniej, pewnie będzie się chwalił i kłamał, że wyszedł bez latarki po ciemku.
Też mu nie wierzę.
No, to pewnie Kugel go zabrał, sticka. No nic, idziemy do naszej szpary teraz, w sensie dostro- dosłownym.
E, już nie będzie tak źle jak wcześniej.
W tej serii został jeszcze jeden lub maksymalnie dwa odcinki. Zgodnie z przyjętym schematem następna seria będzie jaskiniowa i tutaj macie do wyboru dwie jaskinie. Jedna jest pełna stalaktytów i bardzo przestronna, a druga to ponad pięciokilometrowy podziemny labirynt pełny klaustrofobicznych przecisków. Dajcie mi znać w komentarzu, którą z tych dwóch jaskiń chcielibyście zobaczyć w kolejnej serii. W następnym odcinku zabiorę Was na szczyt największych dzwonów w tym systemie, a później zabiorę swoją część grupy na północ. Tradycyjnie już zapraszam na moją stronę internetową penetrujedziury kropka p l, a tych, którzy chcieliby więcej podziemnych filmów na YouTubie, zachęcam do wspierania mojego kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
No i co? Jak sobie poradzisz?
Na Błażeja.
Na Błażeja. <laughs>
No tak też można. Ale on będzie miał najniższe noty za styl.
Tak, tak. Telemarku nie ma. Nic tutaj, bo widzę, że po prostu przerzucił się przez tą dziurę. Zero gracji.